Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy od 14 do 20 lipca. Dla znaków wodnych raka, skorpiona, ryb. Zaczynamy od raka, tarot, karty Lenormand i zaczynamy oczywiście od tarota. Bardzo gorąco zapraszam do wysłuchania. No dobrze, moi drodzy, 14-20 lipca, powtarzam do kart. Zaczynamy, zobaczmy, co tutaj. Poniedziałek, tu oczywiście jest spotkanie z kobietą, która jest bardzo dynamiczną osobą, kontaktową. Możliwe, że będzie chciała jakichś informacji od Ciebie. Będzie to taki błyskawiczny, dynamiczny kontakt. Może być osobą blisko Ciebie. To może być Twoja znajoma, przyjaciółka, bądź też możliwe, że ktoś z pracy. We wtorek tu oczywiście jest dobry los. Myślę, że czeka Cię podróż. Też wiele możesz mieć szczęścia do finansów we wtorek. Także jest tutaj dobrze. Również w środę bardzo duże zaangażowanie w pracę, dodatkowe zajęcia. No i też tutaj ciekawe współprace, które jakieś kontakty można nawiązać. Także tu na pewno ciekawy dzień. No i oczywiście myślę, że finanse, które przychodzą. W czwartek tutaj jakieś jest spotkanie, rozmowa urzędowa z urzędniczką, z osobą na stanowisku, ale dzień bardzo zorganizowany, zaplanowany od A do Z, jak to się mówi. W piątek przy cesarzowej jest spełnienie, zadowolenie, spotkanie z przyjaciółką. Kobieta, która przychodzi do naszego życia, jest oczywiście tutaj, moi drodzy, dużo radości. Cesarzowa to spełnienie zarówno w sferze prywatnej, jak i zawodowej. Możecie robić coś dla siebie. Myślę, że tutaj jest sporo osób koło Was, a szczególnie kobiety będą tak naprawdę przewijały się w tym tygodniu. Także po miłym piątku w sobotę czeka Cię zmiana. Możliwe, że przy tej wieży no na pewno trzeba uważać na siebie, na swoje kości, na to, jak chodzimy i jeździmy autem. Tutaj mogą być jakieś zmiany dotyczące pracy, ale też i naszego wyglądu. Może w sobotę postanowisz zmienić swoją fryzurę, kolor włosów, makijaż, strój i tak dalej.
Myślę, że te zmiany są konieczne. W niedzielę również jest tutaj zaplanowana praca albo też ustalanie jakiejś strategii, planowanie, przygotowywanie się do jakiejś ważnej sprawy, szukanie dokumentów. Także tydzień ciekawy u raka na pewno. Dużo może się wydarzyć różnych spraw związanych właśnie z ludźmi, szczególnie z kobietami. Nagłe spotkania, nagłe rozmowy. Także tak to wygląda. Zdrowotnie kręgosłup, kości, plecy, układ pokarmowy, szczególnie tutaj też stany zapalne, sprawy dermatologiczne. Stany zapalne, moi drodzy, też bóle głowy, być może od zatok. Tutaj potrzeba tak naprawdę troszeczkę odpocząć. Karty Lenormand mówią o fałszywości. Fałszywa wiadomość, ja bym powiedziała, bardziej od kobiety, na którą trzeba uważać. Kobieta, która przychodzi z jakąś informacją, listem i nie jest do końca szczera, nie mówi wszystkiego. Także tak to wygląda. No czasem tak bywa, że mamy koło siebie nieszczere osoby. I teraz, moi drodzy, skorpiony. Skorpiony od 14 do 20 lipca. Dobrze. Dopiero był styczeń, moi drodzy, dla mnie, a tu już lipiec. Także zobaczmy, co u skorpionów. Poniedziałek bardzo dużo pracy, nadrabianie zaległości, ustalanie jakiejś strategii. Może też, moi drodzy, będziecie planować niektórzy badania lekarskie. We wtorek na pewno jest tutaj miła jakaś niespodzianka dla Ciebie, wizyta, spotkanie z kimś bardzo takim empatycznym, interesującym. Tutaj może być jakiś prezent dla Ciebie albo zaproszenie. Bardzo dobry czas na to, żeby cieszyć się życiem. I tak naprawdę jak ktoś będzie chciał, to zrobi Ci niespodziankę, z której się ucieszysz. W środę miłość, dobre relacje, możliwe, że wspólne decyzje, które będziecie podejmować. Skorpion jest tutaj tak naprawdę w bardzo dobrym położeniu w tym tygodniu. Spokojny tydzień, pełen miłości i niespodzianek. Niespodzianką może być czwartkowa podróż, krótsza, do 150 km, ale podróż, w której tak naprawdę wynosicie jakąś radość. I tu możliwe, że coś się wyjaśni w tej podróży. Także nowiny właśnie do tego się tutaj tak naprawdę przyczynią. Bardzo dobry czas na branie życia w swoje ręce. W piątek będziecie tak naprawdę mieli jakąś ofertę albo też oferta pracy, oferta jakaś finansowa. Też tu będziecie się zastanawiać, co robić dalej. Niepewna sytuacja, będzie jakiś wybór. Możliwe, że dotyczy to albo podróży, albo też sfery finansowej. Także wybierajcie mądrze w piątek, drogie skorpiony. W sobotę myślę, że dzień zaplanowany, ale też możecie mieć do czynienia z osobą chłodną, która nie umie okazywać emocji. Na pewno mogą być rozmowy, które dotyczą jakichś spraw urzędowych. Możliwe, że też będziecie ustalać jakieś strategie, planować. Niedziela, bardzo uduchowiony dzień. Myślę, że spędzicie albo na medytacji czy modlitwie, ale też wiele osób może udać się na zwiedzanie jakiegoś muzeum czy też zamku. Macie szczęście w tym tygodniu, moi drodzy, na pewno. Ważny dosyć tydzień, ale spokojny. Dużo pracy przed Wami i tak naprawdę mogą to być jakieś zaległości. W zdrowiu sprawy hormonalne, no tutaj tak naprawdę podwójne narządy się pokazują i to wszystko, i to wszystkie, nie tylko oczy i uszy, ale także czy płuca, czy nerki. Ja bym powiedziała, że będziecie planować jakieś badania profilaktyczne. Ja bym powiedziała, że uważajcie też na układ pokarmowy. Dobrze, no tutaj jest jakieś zagrożenie, moi drodzy, dotyczące finansów albo miłości. Ale nie martwcie się, bo możliwe, że tutaj też będzie taki decydujący tydzień, że coś się wyjaśni właśnie w tych dwóch sferach. Albo miłość, albo finanse. I też możliwe, że czeka Cię jakaś rozmowa z kobietą. Ważna rozmowa z kobietą. No dobrze, bardzo ciekawy tydzień u Skorpiona i spokojny dosyć. I przechodzimy do rybek. Ryby.
Od 14 do 20 lipca oczywiście. Zobaczmy, co u Was. No tutaj podpięły się dwie karty, ale to nie szkodzi. Poniedziałek, dużo pracy, dobry status finansowy, możliwe, że jakaś delegacja służbowa. Jeszcze trzeba się tutaj dalej rozwijać, dowiadywać pewnych informacji. We wtorek duża zmiana, transformacja, która przychodzi do Was. Tu myślcie o swoim zdrowiu, moi drodzy, nie nadwyrężajcie się swoich sił, dbajcie o swoją energetykę, ale też mogą być jakieś, moi kochani, zmiany, sprzeczki i tutaj tak naprawdę odcinanie się od czegoś niepotrzebnego. W środę już na pewno jest dobry czas na to, żeby iść o poziom wyżej. Możliwe, że czeka Was jakaś wizyta bądź zebranie, na przykład w pracy, wizyta lekarska i na pewno jest tutaj dobry czas. Możliwe, że też ktoś będzie chciał tutaj przewodzić Wami, ale myślę, że dacie radę. W czwartek jest tak naprawdę monotonia, dalszy ciąg wydarzeń może środowych. Musicie na pewno postawić, drogie ryby, na to, żeby być systematyczną osobą i oczywiście tutaj mieć wszystko zaplanowane, pod kontrolą, bo to będzie taki dzień i na pewno ułatwi Ci to pracę. W piątek tak naprawdę ktoś być może z przeszłości powróci, może być podróż również do takiej osoby z przeszłości. Będzie sympatycznie, na pewno dużo wspomnień i rozmów. W sobotę jakieś wiadomości może od młodszej osoby, też mogą być to wiadomości z daleka. Ja myślę, że będziecie dalej planować, rozwijać się. Są tutaj tak naprawdę dobre przesłanki, bo rozwijacie się powoli, idziecie w dobrym kierunku i na pewno macie strategię na ten dzień i oczywiście na swoją przyszłość najbliższą. W niedzielę czeka Cię albo ważna rozmowa, albo też będziesz odcinać się od niepotrzebnych osób, sytuacji, zakańczać pewne sprawy i rozpoczynać nowe tematy w kolejnych dniach. Także tutaj mogą być jakieś ważne decyzje do podjęcia.
Dobry tydzień na zmiany, zmiany w finansach, zmiany zawodowe. W zdrowiu układ oddechowy, układ nerwowy, na który trzeba uważać, bóle kości, tutaj układ pokarmowy, siedzący tryb życia nie służy, uważajcie również na swoją odporność. I karty Lenormand, co nam dopowiedzą, kochani? Stresujące jakieś sytuacje związane z mężczyzną w tym tygodniu. I to może wiązać się z podróżą, bądź też, moi drodzy, z jakąś sprawą związaną z kupnem, zamianą, sprzedażą. Będziecie się stresować albo osobą bardzo bliską, swoim mężczyzną, albo też swoim dorosłym dzieckiem. Tutaj jest jakiś stres dotyczący właśnie przemieszczania się, bądź kupna czy sprzedaży czegoś. Nie martwcie się, dacie radę. No dobrze, to wszystko na dzisiaj, kochani. Bardzo gorąco Was pozdrawiam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.